Kogo zobaczymy?
Ta historia zaczęła się tak naprawdę miesiąc temu, kiedy wyemitowaliśmy poprzedni reportaż poświęcony kolejnej metodzie oszukiwania seniorów. E, otóż jeden z widzów, konkretnie pracujący kiedyś w tej firmie, rozpoznał e, podczas pokazu, na którym byliśmy, rozpoznał jedną ze sprzedawczyń i powiedział, że to jest kobieta, która na co dzień zarabia pieniądze w taki właśnie sposób, ale w weekendy oddaje się swojej pasji, którą jest fryzjerstwo.
Hobbystycznie.
Tak. I po prostu to lubi. I postanowiliśmy sprawdzić e, poprzez prowokację, e, po prostu wraz z redakcyjną koleżanką udaliśmy, e, że potrzebujemy fryzury dla niej na, na, na ślub znajomego. I, i ta fryzjerka przyjechała i, i, i po, podczas robienia fryzury mojej koleżance no po prostu opowiedziała, e, co czuje tak naprawdę, kiedy oszukuje ludzi.
I co czuje?
Hmm. Nie chcę wszystkiego zdradzać, no. ale, ale najczęściej powtarzającym się pytaniem było pytanie oczywiście o wyrzuty sumienia. I ona powiedziała, że na początku miała wyrzuty sumienia. To w ogóle bardzo miła i sympatyczna dziewczyna, gdybyście ją poznali. Naprawdę. I myślę, że ona po prostu znalazła się w niewo- kiedyś, dziesięć lat temu, bo już dziesięć lat to robi razem ze swoim chłopakiem. I, i, I ona po prostu znalazła się w niewłaściwym czasie, w niewłaściwym miejscu.
Ale,
I ona mówi, że na początku, tylko odpowiem na pytanie, ona, ona, ona mówi, że na początku płakała razem z tymi ludźmi wtedy, kiedy chciała się, kiedy, kiedy oni przychodzili, zorientowali się, że zostali oszukani i chcieli odstąpić od umowy. Ale z czasem zaczęła sobie tłumaczyć, że to właściwie przecież jest tak jak kupno auta u, u, u dealera samochodowego, no przecież też płacimy wysoką marżę.
ale to jest tak, że ona zaczęła to opowiadać podczas robienia tej jednej fryzury?
Tak. Tak, no oczywiście zasługa mojej koleżanki, która, która ją sprowokowała oczywiście do takich odpowiedzi.
Namówiła na zwierzenia. No dobrze. E, widzieliśmy tam taką dramatyczną twoją e, scenę, kiedy wchodzisz i mówisz, e, ludzie, nie dajcie się oszukać.
Mhm.
Zatrwożyło nas to razem z Damianem, że ty wchodzisz, krzyczysz, próbujesz ich ratować, a oni tak właściwie ci goście zdezorientowani, nie? W ogóle
No,
No właśnie, co się wydarzyło potem?
za...
no przyszli na, przyszli na badanie wzroku i, i podczas rzekomego, czy rzekome badanie wzroku, bo tak naprawdę żadnego badania oczywiście nie ma, to jest fikcja, czekając na wyniki, byli poddani godzinnej manipulacji. No i, no i znakomita większość z nich uwierzyła w to, że właśnie mają szansę, e, mają szansę skorzystać z niezwykłej promocji tylko tu i teraz. I, i, no i ta sytuacja, że my wchodzimy i ich ostrzegamy, po prostu ich zaskoczyła.
Ale zareagowali i nie podpisali tych umów?
Ale tak, tak. Jeden z mężczyzn podpisał już umowę, ale od razu mu poradziliśmy, w jaki sposób się z niej wycofać, co można zrobić, żeby odstąpić od niej. Na szczęście to się w większości przypadków da zrobić, pod warunkiem, że działamy szybko.
Ale to jest tak, że właśnie nikt wtedy nie podpisał tej umowy. Weszliście i uchroniliście tak naprawdę te osoby.
W jedna, jedna, jedna rodzina podpisała i, i udało nam się, udało nam się um, doprowadzić do sytuacji, w której odstąpili od tej umowy.
No ale trudno...
Wezwaliśmy też policję oczywiście.
No właśnie, ale trudno sobie wyobrazić, że teraz jedynym zajęciem Tomka będzie jazd, chodzenie na takie zjazdy i, i mówieniem ludzie otrząście się.
Będzie chodzenie, tak, po tych garnkach.
Ale rozumiem, że po to jest taki reportaż, żebyśmy my wszyscy powiadomili jak najwięcej osób, żeby jak najwięcej osób to zobaczyło i naprawdę zastanowiło się pięć razy. Ja rozumiem, że samotne osoby w podeszłym wieku, yy, czy w pewnym wieku swego życia po prostu idą, bo to jest jakaś atrakcja.
Po prostu.
To mamy zapewniony za darmo czas, bo to jest bezpłatne zaproszenie.
A obecnie jeszcze badanie wzroku i darmowe okulary.
I jeszcze coś dodatkowego, tak? I idziemy na to i dajemy się wkręcić.
Przynajmniej w zapowiedzi.
Więc jeżeli chcemy zapełnić czas, to idźmy, pobawmy się, pośmiejmy się, ale nie dajmy się wkręcić.
To bardzo trudne.
No wiem.
Co z tym? No jest oczywiście...
Lepiej w ogóle nie chodzić, sugerujesz.
Jasne, jasne.
No dobra, okej.
Pojawia się pytanie oczywiście, co robić w takiej... Co, co, co zrobić, żeby to zlikwidować? No. Ja, tak...
No jak, jak ale, ale jedną, jedną rzecz tylko, jak przyjechała policja, to czy coś ta policja zrobiła z tymi ludźmi?
dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć przyniesie odpowiedź. No.
Tak, oczywiście. Postępowanie jest prowadzone. Zresztą ta fryzjerka, y, sprzedawczyni, y, z którą się spotkaliśmy, ona mówi, że niebawem będzie przesłuchiwana i trochę się boi, chociaż nie tak bardzo. Natomiast ja jestem realistą. Policja tej sprawy nie załatwi. Zresztą w programie dzisiaj o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć dajemy kilka odpowiedzi, co może spowodować, żeby te pokazy raz na zawsze, raz na zawsze zniknęły z życia seniorów w Polsce.